O, witam. Kupiłem taki e, falowniczek J, e, J V P sto trzydzieści od e, Sunsuna. E, no, mam taki malutki zbiorniczek dziewięćdziesiąt sześć litrów, bez sampa. E, no, odpieniacz się zaraz znajdzie w nim, bo będzie. Zbiornik dojrzewa, ma trzy tygodnie na bakteriach kolony, A T M kolony. Więc tam już dwa błazny wpuściłem. Na razie mam też wysyp dino się pojawił, jak to bywa. Ale wracając do, do falownika. E, falownik, no fajny pod względem tym, że jest nieduży, niedużych rozmiarów, e, jest na magnesie, no ale to w sumie chyba tyle jego plusów. E, kabelek bardzo krótki, może metr, metr dwadzieścia to wszystko. E, cholernie głośny, chodzi jak traktor. Dopiero gdy mu tam dołożyłem taką gumeczkę w miejscu tutaj, gdzie te, gdzie jest ta niby regulacja, w którą stronę ma on tam falować, dmuchać tą wodę, pchać tą wodę, no to wtedy to wygłuszyło, no rzeczywiście wygłuszyło. No i, i ta rzekoma regulacja siły przepływu, no to też tak powiem, ona średnio, że tak powiem, działa, bo nie widzę tam specjalnej różnicy w tej sile przepływu. No to chyba tyle. Może to pomoże komuś przy ewentualnym zakupie. Pozdrawiam.